Ta pompa sodowo-potasowa, jest z nią ogromny problem. Ha, wiecie dlaczego Państwo? Bo nie wiem, czy widzicie, tu jest błona y, komórkowa. No nieważne, tu piszę, tu jest środek komórki, a tu jest na zewnątrz. I żeby ta pompa działała perfekcyjnie, a jeszcze chciałam Państwu powiedzieć, ona jest w każdej komórce naszego ciała, w każdych komórkach. Posłuchajcie, co robi. Przerzuca sód z potasem w przeciwnych kierunkach. To się nazywa antyport. Ale jest jeden problem, że my w diecie mamy full sodu, mamy ogromne ilości ponad stan, a mamy praktycznie niewielkie ilości czego? Potasu. I dlatego ta pompa, jak myślicie, proszę Państwa, zaczyna działać nie tak, jak powinna. I tu jest problem. Ona musi mieć odpowiednie stężenie jednego względem drugiego. Wtedy ta komórka jest pobudliwa, transportuje, przetłacza, wszystko robi tak, jak powinna normalnie funkcjonować. Ona nic więcej nie potrzebuje. Mniej sólmy. I naprawdę, jak, jak ja słyszę, czasami lekarze mówią, biała śmierć to sól. No tak, tylko jakby takiemu zwykłemu, jednemu, drugiemu wytłumaczył, słuchaj, dlaczego to jest złe? Bo zobacz, jak to ograniczysz, to taka najprost, taki najprostszy mechanizm, tak jak tu zaznaczyłam, sygnalizuje, że uciekło z niego za dużo potasu. On ucieka, bo, bo, on, bo, to jest, bo to jest zaburzone, bo to jest patologia, można powiedzieć, taka komórkowa.